Witajcie kochani, witam Was, pozdrawiam. Lecimy ze znakami zodiaków na kwiecień, prima aprilis w sumie jutro, a może już dzisiaj. Lecimy ze znakami zodiaków. Spartańskie warunki mam, natomiast będę kombinować coś dalej. Lecimy, zobaczymy, jaki znak. Byk. Byk, mam nadzieję, że nie będzie nam się tu odbijać za bardzo światło. Już próbowałam przysłonić jak tylko mogłam. Zaczynamy. Byk, praca i finansa na... Finansa. <laughs> Praca i finanse na kwiecień. Jedziemy. Król buław. Przygasimy chyba, co? Przygasimy ciut światełko. Nie ma tragedii. Lecimy dalej. Rodzina i przyjaciele. Dziesiątka kielichów. Uhuhu. Co dalej? Single. Co u singli w kwietniu? Kochankowie. Fu. Relacje. Byki w relacjach stałych. Czwórka kielichów. Co przychodzi nieoczekiwanego do byka w kwietniu? Karta gwiazdy, proszę bardzo. Na co uważać mają byki? Na króla monet? No, no. I podsumowanie miesiąca, wynik. Widzicie wszystko? Myślę, że widzicie. Przepraszam za te zajączki, jeżeli tu są jakieś, natomiast <laughs> póki co nic na to nie poradzę. Słuchajcie, siódemka buław. Lecimy, kochani, lecimy. Zaczynamy. Jeśli chodzi o pracę i finanse, no, słuchajcie, byki, bierzecie się mocno do roboty. Działacie, dążycie do zamierzonych planów. No, zerknijmy. O, kochani, praca i finanse. Słuchajcie, no, działacie, działacie. Przede wszystkim chcecie coś robić, chcecie, no, oddajecie się swojej pracy, tak? Chcecie coś budować, chcecie coś robić. Mocno weźmiecie się, że tak powiem, do roboty. Ja mam wrażenie, że dłuższy czas mogliście sobie coś planować, mogliście Planować sobie działania, to co zamierzacie robić, tak? Organizację układaliście sobie w głowie, natomiast chcieliście włożyć to w tę pracę dużo serca. Będziecie chcieli, nie chcieliście. Ja mam wrażenie, że tutaj byczki przetransformują się troszeczkę. Czas takich być może jakichś konfliktów albo czas jakichś gorszych chwil w waszym życiu przechodzi do przeszłości. Zamykacie już te rozdziały. Mam wrażenie, że tutaj możecie być troszeczkę poturbowani, tak? W sensie czuć się w jakiś sposób rozżaleni tym, co żeście zaobserwowali, co się dzieje, czy to w waszej firmie, w waszej własnej firmie, czy po prostu tam, gdzie pracujecie. Być może no, dowiedzieliście się czegoś przykrego i pewna doza takiej ostrożności może tutaj być, natomiast powolutku zaczynacie ruszać w kierunku stabilności, układacie sobie plan działań, tak jak mówię, i organizacyjnie zaczynacie, że tak powiem, dobrze działać. Jeśli chodzi o rodzinę i przyjaciół, dziesiątka kielichów, no rodzina w komplecie, wszyscy zadowoleni, jest pełnia szczęścia, kochani. Mam wrażenie, że tutaj mieliście być może jakieś przemyślenia odnośnie waszej relacji stałej, ewentualnie tu chodzi być może o to, żeby się z kimś pojednać, pogodzić. Chcieliście, że tak powiem, powoli, małymi kroczkami dążyć do jakiegoś pojednania, do jakiegoś porozumienia, do jakiejś zgody z kimś. Natomiast tutaj było bardzo dużo przemyśleń, dużo żeście analizowali i układali sobie w głowie pewną strategię, jak ruszać w kierunku właśnie pogodzenia się. I jest pełnia szczęścia, kochani, nie ma co narzekać, wszyscy są szczęśliwi i zadowoleni. Również zmiany, które zadziewały się przy waszych relacjach, przy waszych, czy w waszym domu, pewne niejasności, tajemnice, być może jakieś iluzje, kochani. Tutaj Tu wszystko, że tak powiem, pozmieniała się energia. O, może tak. Stwierdziliście, że to jest czas na zmiany, czas na ruszanie naprzód, czas, żeby jednak dążyć do stabilności, dążyć do zakotwiczenia. Stawialiście przede wszystkim na progres. Jakąś lekcję być może wyciągnęliście z tego, co się zadziewało do tej pory, jednakże będziecie dążyć, kochani, do sukcesu. Jeśli chodzi o singli, byczki, single, no, karta kochanków, wchodzicie w jakieś romanse, kochani. O co tutaj chodzi? Czas takiego... Plany oczywiście w głowie Wam gdzieś tam się lęgły, tak? Mieliście plan na to, żeby być może wejść w jakąś relację, romantyczną. Wy tutaj dokonujecie wyborów. Ja mam wrażenie, że był czas jakiejś stagnacji, jakiegoś marazmu. Siedzieliście sobie w swojej strefie komfortu, siedzieliście sobie w domku, natomiast obserwowaliście również to wszystko, co się dookoła Was dzieje. Mam wrażenie, że to jakbyście przez pewien czas zatrzymali się na chwilę w miejscu, dali sobie chwilę na obserwację i na przemyślenia, jakie kroki zapoczątkować, jak wskoczyć w coś nowego, jak wyjść z tego marazmu, jak wyjść z tej stagnacji, kochani. Tu dokonują single wyborów. Prawdopodobnie relacja romantyczna gdzieś się ukaże w tle. Ponadto czas również przemyśleń, jak tutaj być może spotkać się, tak jakby wcześniej nie dochodziło Wam, może nie tyle co do głowy, ale wcześniej nie zapatrywaliście się jakoś specjalnie na to, nie byliście może gotowi do tego, żeby spotkać się z kimś na jakieś rendezvous, natomiast i myślę, że gdzieś tam z tyłu głowy Wam się przebijała myśl, że może czas otworzyć swoje serduszko, czas zacząć się umawiać z kimś, tylko nie wiedzieliście, jak to, kochani, zrobić. Jednakże będziecie wchodzić, nabierać sił, przejmować kontrolę i taką moc sprawczą do działań. Będzie czas na rozmowy, czas na takie szybkie nawet działania. Jeśli chodzi o relacje, drogie byki, Zobaczmy, co w relacjach. No, czwórka kielichów nie jest może jakoś cudownie, natomiast macie jakieś marzenia, brakuje Wam tego czegoś do szczęścia. Myślę, że może tutaj być ewentualnie jakaś tęsknota. Zerknijmy. Kochani, Wy tutaj chcecie ruszyć głową, chcecie coś zapoczątkować, chcecie wykorzystać swoją mądrość. Ja mam wrażenie, że tutaj byki stawiają przede wszystkim na stabilizację, na to, żeby budować coś w swoim życiu, być może budować swój dom, czy swoje imperium, czy swoją firmę. Natomiast nie o pieniądzach, tutaj mówimy i o finansach. Skupiamy się na relacjach, kochani, byczki, które... Byczki może troszeczkę egoistycznie podchodziły do tematu, inwestowały w siebie, za bardzo skupiały się w pewnym momencie na sobie. Tak jakbyście z jednej strony chcieli coś budować, natomiast tutaj może gdzieś tam ego się przebijało i może intuicja Wam podpowiadała, żebyście tutaj inwestowali w siebie. I może za bardzo, że tak powiem, poszliście w tym kierunku, bo jest taka tęsknota za tym, czego Wam jeszcze brakuje do pełni szczęścia, natomiast jest też chęć spełniania swoich marzeń. Ja myślę, że w relacjach tutaj ktoś chce mieć tu pełną kontrolę, być może jakieś tajemnice są, być może trzymacie w tajemnicy to, że gdzieś zbieracie jakieś pieniążki, a może po prostu odkładacie pieniążki na jakieś ważniejsze inwestycje. No, jakbyście chcieli spełniać swoje marzenia i tak sobie siedzieli w takiej nostalgii, że jeszcze, jeszcze wyczekujecie być może jakiejś wygranej, czy jakiejś większej puli pieniędzy, tak? I to dałoby Wam szansę na budowanie czegoś dalej. Ja myślę, że jeśli chodzi dalej o relacje, kochani, no zadowolenie, okej.
I jest jakaś satysfakcja z tego, że być może pozbyliście się jakichś cięższych myśli, jakichś takich przytłaczających. Mam wrażenie, że pewne blokady tutaj ustąpią, kochani. Stabilność przychodzi, czujecie się w jakiś sposób zakotwiczeni, spokojni, opanowani, ale też chcecie troszeczkę poczarować tę drugą osobę, zastanawiacie się, jak to zrobić. Być może był czas, w którym były jakieś blokady, były jakieś, troszeczkę mogliście odsunąć się emocjonalnie od waszej drugiej połówki, jednak gdzieś tam się przebijał głos w waszej głowie, że czas najwyższy podjąć jakieś radykalne decyzje i dążyć do stabilności. Korzystacie, kochani, z możliwości. O, moja pralka, bardzo proszę. To chyba dla Was muzyczka, dzwony Wam biją, <laughs> kochani. Oj, dobra. Dobra, ale też mówię dobra, dobrze się mówi, prawda? Jeśli chodzi o jakieś kwestie, co niespodziewanego przychodzi do byczków, karta gwiazdy, kochani, spełnienie marzeń. No, a cóż to się zadziewa? Cóż to się za... Ohoho, jakie karty. Cóż to jest? Ha. Cóż my tu mamy? Być może jakaś osoba, wasza bratnia dusza, gdzieś się do was tam po cichutku odezwie. Ja mam wrażenie, że tutaj jakiś cykl może się zapoczątkować, kochani. Myślę, że również takim jest taka nadzieja u was. Nadzieja, ale to, co przychodzi niespodziewanego, no, spełnienie marzeń, spełnienie marzeń. Cykl, cykl. Może wy będziecie chcieli spełniać po prostu marzenia. Cykl się zapoczątkuje, kochani. Niespodziewanie odezwie się do was, tak jak mówię, bratnia dusza może odezwać się do was wieczorową porą, kochani. No, albo wtedy, kiedy najmniej się tego spodziewacie. Czas takiej medytowania, takiego odpoczynku, relaksu gdzieś tam kończy się. Myślę, że zbyt dużo czasu poświęciliście na cierpliwość, na to, żeby na uzbrajanie się w cierpliwość, wyczekiwanie, być może efektów swoich działań. Jednakże radość przychodzi z dokonanych wyborów swojej ścieżki. Słuchajcie, wy tego nie widzicie, ja muszę to wszystko ze sobą przytulić. Mam nadzieję, że ten film uda mi się wgrać, Chryste. No, na co byczki mają uważać? Żebyście się nie skupiali zbyt mocno na swoich finansach. Nic za wszelką cenę, kochani. Finanse mogą nie być najistotniejsze w kwietniu dla Was. Myślę, że warto by było na co uważać. Jeżeli dopełnia się jakiś rozdział, zamykacie coś na cztery spusty, zamykacie jakiś rozdział w swoim życiu, kochani, pozwólcie sobie na to, żeby ten ciężar całkowicie z Was spadł, tak? Zanim ruszycie w coś nowego, ruszycie z jakimikolwiek działaniami. Nie skupiajcie się tylko i wyłącznie na karierze i na finansach. Wy bardzo mocno tutaj, kochani, zaczynacie działać, dajecie dużo serducha, natomiast możecie zapominać o innych aspektach, tak? Możecie tutaj, może warto by było skupić się na relacji. No, moja fufula musi się przemieścić. <clears throat> Myślę sobie również o jakiejś podróży. Jeżeli jakieś byczki będą chciały gdzieś się przemieszczać, może jakaś podróż być przeciążająca dla Was. Może być przeciążająca i na sam koniec po prostu stwierdzicie, że już dość, że już macie dosyć, tak? Okej. Na co jeszcze byczki powinny uważać? <clears throat> Jeżeli dążycie, kochani, do czegoś, macie zaplanowane jakieś swoje działania, coś chcecie robić, a wcześniej być może zbyt mocno zamartwialiście się, czy podołacie, czy dacie radę. Kochani, nie kierujcie się tylko i wyłącznie logiką, tak? Kierujcie się też serduchem, nie wyłączajcie z tego serca. Serce też dużo może Wam podpowiedzieć. Jeśli chodzi o podsumowanie miesiąca, o wynik i podsumowanie, kochani, siódemka buław. <clears throat> Muszę sobie tak pokasłać. A co? Siódemeczka buław. Co my tu mamy?
Ależ, ależ. Mam wrażenie, że wy tutaj <clears throat> próbujecie odgonić albo kogoś z przeszłości, kto zamierza do was powrócić w jakikolwiek sposób, skontaktować się z wami, powrócić z przeszłości. Mam wrażenie, że tutaj być może chcecie się, będziecie starali się trzymać jakieś granice, natomiast tak jakbyście odsunęli się emocjonalnie, uczuciowo, starali się nie myśleć, nie przejmować tym, co było w przyszłości albo jakąś osobą. Natomiast tak jakbyście chcieli mieć kontrolę, kochani, nad wszystkim tym, co się dzieje. Jakbyście mieli taką moc do działań, siłę, nabierali sił, żeby pozamykać pewne kwestie też w przeszłości, które wam nie służyły. Wy chcecie sobie, wy nie chcecie sobie zawracać głowy tym. Więc ja myślę, że takie podsumowanie miesiąca to jest to, że będziecie, kochani, trzymać granice, tak? Będziecie asertywni. Co ponadto możecie toczyć jakąś taką walkę wewnętrzną, ewentualnie możecie się z kimś spierać, może być jakiś konflikt, natomiast to wszystko się wyjaśni i myślę, że będziecie z tego tytułu usatysfakcjonowani. Jeśli chodzi o znaki zodiaków, już lecimy. Kochani, lew może być baran, lew, strzelec. Co my tu jeszcze mamy? Baran znowu, rak, bliźnięta, znowu bliźnięta, rybki, wodnik, skorpion, rybka, raczek, znowu skorpion i znowu raczek. Tak by to wypadało. Jeśli chodzi o jednorożce dla byczka, przykro mi, jeśli nie widzicie kart, kochani, mam za małe biurko. No, ale mam za to więcej miejsca w pokoju, jak nie mam stołu. Lecimy. Byczek, byk, byk na kwiecień, rada.
Niewinność. Znajdź czas na zabawę, pielęgnuj swoje wewnętrzne dziecko, idź przez życie z dziecięcym zachwytem. Piękna karta, no dokładnie. Nie skupiajcie się tylko na finansach, kochani. Co my tu jeszcze? Ach, jeszcze muszę zatrzymać. Zapomniałam o jednej talii, natomiast nadrobiłam zaległości. Jedziemy. Jedziemy z byczkiem. Byk, byk na kwiecień. Uwierz w niemożliwe. Uwierz w niemożliwe, w niemożliwe, kochani, w niemożliwe. Energia nabiera rozpędu. I ty oraz twoi bliscy jesteście bezpieczni, nie macie się czego obawiać. Lecimy, kochani, jeszcze na koniec z myślami pozytywnymi. Zobaczymy sobie dla byka na kwiecień myśli pozytywne. Jedną kartę wezmę. Uwierz. Piękna karta. O czym ona mówi? Wokół ciebie jest magia. Otwórz się na cuda wszechświata. Zwróć uwagę na połączenia i synchroniczności. Podążaj za swoimi uczuciami i wierz całym sercem. Z powodzeniem realizujemy nasze marzenia, kiedy nasze uczucia są zgodne z naszymi planami. Z tego świętego związku kształtują się właściwe idee, rozkwitają najlepsze relacje, a to, co zamierzasz, łatwo się urzeczywistnia. Wszystko jest możliwe. Dokładnie. Trzeba też z serduszkiem, kochani, wychodzić. No dobrze. Dziękuję za uwagę. Oczywiście zachęcam do lajków, do subów. Do usłyszenia. Pa, pa.